Stacja Rabka. Cóż, ja patrzę i płaczę. Mostek blachownicowy nitowany już zniknął, na jego miejsce się pojawił most betonowy, nad Rabą oczywiście. A tu mamy stację Rabka Zaryte z windą i z przejściem podziemnym, peron wysoki. Pytanie, gdzie ma być ten peron retro, który był zapowiadany. Zaraz sobie tam podjedziemy. Na razie musimy obadać teren, czy się tu w ogóle da. No tu przynajmniej widać robotę. A i rzezby można. Kierunek Nowy Sącz. Kierunek Chabówka. Zaraz sobie tam wyskoczę, może mnie maszt z kamerami nie namierzy. To akurat dogodne miejsce jest. A i tak to wygląda sobie. Trakcja już czeka na zamontowanie. Słupy w miarę nawet kolorystycznie nie jarają po oczach. Posterunek się ostał,
Stacja, tam był stary budynek.
a nastawni nie widać.
Ja tutaj wysiadałem, słuchajcie, byłem tutaj jeszcze dalej, nie? To jest Rabka, Dalej jest Chabówka i dalej są Rokiciny. I musiałem jechać dwoma pociągami, żeby tutaj dojechać.
Tylko że droga niestety ślepa. Jeszcze raz po prawo. Ach, jaka ambona! Następna stacja Raba Niżna. Stacja, przystanek. Aż mnie korci, żeby sobie pojechać po starotorzu. Że później wrzucę i mi się dorwą. Jedziemy, bo już słoneczka coraz mniej. Cóż, wracamy, czy pchamy się dalej? Cóż, pełna sentymentalna podróż. Dom wypoczynkowy Energetyk, z którym się wiążą bardzo miłe wspomnienia. Nie wiem, co tu teraz funkcjonuje, pewnie nic z energetyką związanego. Choć kto wie. Jako że do stacji Raba Niżna jeszcze jest kawałeczek. Czyli nawet widzę, zrobili korektę przebiegu i podorali boisko, na którym kiedyś się grało. No niesamowite. Skandal. Zawsze będę mógł powiedzieć, że jechałem ostatni starą transwersalką.
No i mamy jakąś sygnaturkę, ale chyba świeże w miarę. 976 S49. Czyli w torze głównym nie było tak tragicznie. Jedziemy dalej. Premia górska. Cóż, w pierwszym odruchu ucieszyłem się, że budynek przystanku Raba Wyżna stoi. Niestety jak podjechałem bliżej, to już troszkę mój entuzjazm opadł. Ten budynek nie grozi, on już prawie się zawalił. Niesamowite. Stacja kolejowa na turystycznym szlaku kolejowym przez Karpaty. Czyż to nie brzmi dumnie? Nawet się ludzie na przejeździe zatrzymują. Coś czuję, że się peronik troszkę przesunie. Jakieś mam dziwne wrażenie, że to już są ostatnie chwile. Mogliby krzyże pozdejmować Andrzeja. Ale niech się kierowcy nie odzwyczajają, że tu są tory kolejowe. Jedziemy do Mszany, bo słońca brak.
Niesamowite. Most na Markach został po staremu, ale hece. Zaraz tam podjedziemy. Dawny przystanek Mszana Dolna Marki, z którym zresztą też się wiąże mnóstwo miłych wspomnień. No i bardzo dobra wiadomość. Posterunek został. A co ważniejsze, stary most będzie w oryginale. Jest pięknie, widzę, wypiaskowane jedno i drugie przęsełko. To mi się podoba. Super. Super. Lecę dalej. Już się zaczyna zmierzchać. W sumie jeszcze rozkładowo Mszana, no i można wypada do Kasiny podjechać. Stacja Mszana Dolna, niegdyś zwycięzca konkursu kategorii najbrzydsza stacja w Polsce. Chodziło głównie o wnętrze. Kibelek. Ale tam raczej chyba tylko zza płota możemy zerknąć. Wszystko. Lecimy na most. Po semaforach kształtowych nie ma już śladu. Rzeka Mszanka i kolejowy most na rzece Mszance. Zaraz, zaraz, most? Jaki most? Był tu kiedyś jakiś most? Tyle się ostało z mostu.
Jedziemy zobaczyć, ile się ostało z wiaduktu. A wiadukt jeszcze, żeby było ciekawiej, ocalał nawet. Zaraz zobaczymy, byle tylko nie stali. Jak reszta linii. Myślałem, że on nagrzmocony, a on przeciążony. Nawet linia jest. O, zaraz się to zbliży do drogi. O, a tu jeszcze jest elegancko. Siakobranie było nawet. Ale nawet stare tory nie ruszone jeszcze. Okej, kręcimy na Kasinę w takim razie. I równia stacyjna stacji Kasina na koniec. Jako że przy stacji jest wszystko wygrodzone, nastawiane zakazów, teren monitorowany, teren prywatny. W związku z powyższym mam to gdzieś i pod wieczorek skonsumuję nieopodal ruin nastawni. No i to chyba by było na dziś na tyle, bo zaraz będzie ciemno. A jeszcze może sobie podejdę pod stację. W końcu na kolejowym jestem. 24A. Ciekawe, czy ktoś tu jeszcze funkcjonuje. Ślady po dawno nieistniejącym rozjeździe. To pewnie tor na ładownię był.
Galopująca próchnica. I dawne miejsce chyba po dwóch torach. Jakaś kosteczka pod nogami. Mgiełka się podnosi, trzeba będzie uciekać. A i stacja Kasina. Kiedyś uroczy hotelik tutaj był, ale nie wytrzymał próby czasu. Apartamenty stacji Kasina. To jeszcze ze starych czasów zostało. No i ciekawe, czy tu jeszcze się pojawi pociąg z parowozem z Chabówki.
No cóż, jeszcze raz dziękuję bardzo za uwagę. No i pora się pchać, żeby to jak najszybciej zarzucić.